Patrzymy.
<laughs> Niespodzianka.
Nowa dziewczyna.
Cześć.
Cześć. Przywitałam się z nią.
Klaudia, miło mi. Klaudia. Klaudia.
Cześć.
Cześć, Wojtek.
Wchodzimy do domu i tam szok. Szok.
Klaudia.
Cześć, mała, witam.
A jednak, kurwa!
Cześć, Klaudia.
Ma zajebiste cycki. Ty, nie, to wtedy zajebiste, naprawdę. Dupsko ma <laughs> wyjebane. A czemu tak późno weszłaś dopiero?
Jak późno? No nie mogłam wcześniej.
Nie, jest dobra dupa jest, nie?
Rozgościłam się już, nawet otworzyłam sobie butelkę.
Picobello, picobello.
No.
No ja dałbym picobello plus. Za te cycki. Optymalna do karania.
Gdzie masz walizę?
Słucham?
Gdzie masz walizkę?
Tu mam.
Tylko jedno?
Klaudia. Słyszałam, że lubi się ostro zabawić.
Alan już kurwa lata bez koszulki i już się kąpie, bo karanie wjechało na chatę, nie?
Było dla mnie zaskoczenie, że wchodzi na kilka dni przed wyjściem, ale myślę, że zawsze to jakaś świeżość. Teraz ona jest świeżakiem. Myślę, że może wiele wnieść tutaj do ekipy.
A co, tańczysz, śpiewasz?
Tak, śpiewam.
Tak?
Jest piosenkarką.
Jestem piosenkarką.
Tak?
<laughs> Tak.
Disco polo.
Tak.
Myślę, że to jest pozytywna wariatka, która
Mówią na mnie szaza.
Tak?
lubi się zabawić.
I potem mieliśmy te takie nagranie, takie wywiady, pamiętasz? Co były cztery osoby?
Nie, zapomniałam.
Widać, że Nowa ma taki troszeczkę dystans.
Kurwa, ale masz żarty, wiesz co?
Chłopacy ślinią się na jej widok, to widać. Ale ona ich temperuje, jak ołówki. Za każdym razem Stiflera.
Teraz powinien zęby zgubić.
Alana.
Co się stało?
Zostałam podrapana. Przez kota.
Za każdym razem ich odpycha i ma dystans do nich.
To zrobi na najlepsze wrażenie.
Na pewno ty.
No pewnie. A kto inny, kurwa.
No. <laughs> Jest, dobra dupa jest, nie? Ogólnie to jest bardzo sympatyczna. Dużo już wypiłaś?
Tyle.
Już jest na drugim miejscu w tej mojej hierarchii. Daję ósemkę i jest mega, jest zajebista.